Cześć, tutaj Gracz Niedzielny, a to jest czwarty odcinek z gry Torchlight. Jestem w tej chwili w Galerii Kości na drugim piętrze i cały czas próbuję zabrać Rozemortisa. To jakiś przedmiot jest, którego no nie kojarzę, co to miało być w tej chwili, ale mniejsza z tym. Jakoś damy radę. Rozwalamy całe to dziadowskie towarzystwo. Wow, dostałem. Dobra. Czy ja stąd mogę coś zebrać? Urna jest, którą rozbiłem i uzyskałem w ten sposób 15 sztuk złota. Oczywiście solidnego pasa nie będę mógł zabrać.
My inventory is full.
Ale tu widzę coś zjawiskowego. Dostał Jumbo. Co to jest? Słuchajcie. Dobra, wejdę w to. <gasps> Rany, gdzie ja się przeniosłem? Tajemniczy szkielet. Oczywiście musiałem obudzić strażników, a jakże? Ej, gdzie jest kursor? Mordorks. O rany, co to takiego? Jakiś bosior i to taki potężny bosior. Dobra, trzeba mu zadać cios i uciekać. Na szczęście jakiś taki mało aktywny jest. Ale jak się wścieknie na mnie... Dawaj, naparzaj Mordoksa.
Chodź na tu, Mordoksie. Tam mój zwierzak go atakuje. Padnie zaraz. Wow. Padł Mordox.
My pack is full.
A, mój pack jest full.
Full.
Ja zapomniałem, że mój pack jest full i tyle fajnych rzeczy mogę tu zostawić. O, i zostawię ten mój przedmiot, kurczę. Nie, nie, tak to nie będzie, kochani. Ekwipunek. A, coś muszę stąd wywalić. Ocynkowana tunika, lekka kurtka. Co to jest? Spisa formalna oszołomienia. 92 obrażeń na sekundę, nieźle. Ale wymagany poziom 11 dopiero. Nic z tego nie będzie. Ocynkowany pas. Ja mam ochrona przed ogniem, przed lodem, przed ogniem. To teoretycznie mogę sobie wymienić, tak? Wrzucić w to miejsce, a ten wywalić. I czy teraz mi się uda zebrać?
Quest complete.
Okej. Muszę zanieść tego Rosmorisa. Drobina płomiennego żaru, to mogłem sobie zebrać. Trójkątna tarcza, mikstura zdrowia. Ocynkowane, ocynkowane, to widzę lekki pas. Lekki pas to ja wyrzuciłem. Okidoki. To co, czas zdać tego questa. Jeszcze w kufer zajrzę.
My inventory is full.
Złoto zebrałem. Ła, tutaj jakie nagrody mnie czekają. Po prostu
My inventory is full.
złoto mogę zbierać w nieograniczony sposób. Świetnie, cieszy mnie to niezmiernie.
My pack is full.
No, w zasadzie na wszystko ocynkowane mógłbym tutaj zmienić, ale poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze tutaj wrócę, momencik. Czy ja z tymi ocynkowanymi to mogę podziałać? Ocynkowana tunika. No, powiedzmy, że tą ocynkowaną koszulkę żwawości zmienię na to wywalę. A To w ocynku też wywalę. Ocynkowane trzewiki wezmę. I cynkowane epolety.
My inventory is full.
Dobra. Ocynkowane trzewiki. To wywalę tutaj. Lekkie buty piechoty, a teraz biorę ocynkowane epolety. I to sobie zmienię. Okej. Ocynkowane epolety kondycji. Świetnie. Trochę z tego ocynku sobie wziąłem. To na razie to zamknę. A po co mi to zbierać? Po co ja to wziąłem? Dobra. A, zaraz, zaraz. Nie, nie, nie. Ocynkowane. To raczej zamienię te na te, a te zostawię. W ocynku, niech będzie. I tutaj z ocynku portal na powierzchnię. Ocynkowane epolety już brałem. Urnę jeszcze tu rozbiję. Lekkie rękawice pała. Okej. To ocynkowane epolety już mam. No dobra. To wracamy na powierzchnię. Spoko. Dobra, gdzie jest ten gość, z którym wchodzisz do kotliny czaszki? Tutaj była <clears throat> ta cała afera z tym cmentarzem. Co tu się dzieje? W zasadzie nic, to co tak pierdyknęło, błysnęło i pierdnęło. Jest gość.
What have we here?
Udało ci się, fantastycznie. Jeszcze tylko zapłata ci się za fatygę i ruszam w drogę. I ja tutaj kolumbryna krótkolufowa zręczności. 91 obrażeń, wymagany poziom 17. O, kolonijny Akteon Maga lub parciana bestii, ochrona przed lodem.
To ja mogę wybrać. <clears throat> A niech będzie to 990 sława, misja wykonana. Dobra. Dalej idziemy eksplorować tutaj te tereny. To już byliśmy, to żeśmy wyeksplorowali. Opuszczasz kotlinę czaszki. Wow, są potworności. Tego dziubniemy. Dobrze od hita padają. Tego dziubniemy, póki mnie nie atakuje. Martwy poszukiwacz przygód. A skąd tu poszukiwacz przygód? Ej! Szczurzaki, ej! Ej, no właśnie tutaj.
My inventory is full.
O, złoty.
My pack is full.
Długi miecz. O kurde, co ja tu zrobiłem najlepszego?
My pack is full.
O rany. Coś zaktywowałem. Oj, zatruli mnie, zatruli mnie. Ocknął się chyba. Dobra, zdech. Co my tu mamy? Płócienne spodnie, pukawka farmera, ręczna bombarda, mikstura zdrowia, ognisty pierścień, złoto oczywiście 16 zbierzemy, miksturkę many, zwój bramy.
My inventory is full.
My inventory is full.
My inventory is full.
Okej. Karbowany topór, lekki czepek. O, ocynkowany pas. Dobra, to już do inwentory weźmiemy. Jeśli chodzi o pasy, ocynkowany pas już mam. Dobrze, to tego nie będę podnosił. Pała wspaniałości, to jest do sprzedaży.
Co my tu mamy w ogóle? Zwój identyfikacji. Duży ryjowiec. Transformacja monstrum na 15 minut. A, dobre to dla zwierzaka. Kurczę, tyle fajnych przedmiotów, a ja tego podnieść nie mogę.
My pack is full.
O, chodź no tutaj.
My pack is full.
Płócienny pas. Poszedł w piach. Wow, ale grzmotnęło zdrowo. Tu stąd nie zejdę. No dobra, wygląda na to, że muszę zejść tutaj na dół po prostu. Okidoki. Odkryto drogę do świątyni źródliska. A gdzie ja to zbrojownię monstrów znajdę? O! A, dawaj gościa. Dobrze.
My inventory is full.
Nagolennik burzowców. Skały do przeszukania, dobra. Och, widzę, że na końcu coś tutaj jest. Co tu się dzieje? Wejdź do świątyni źródliska. A nie, to jeszcze nie będę. Najpierw wykonam może tą misję poboczną. Wagon potworów. Wow. Dobra. Wow! Pułapka. Dobra, zginęły. Uuu, tutaj jest coś dużego. Monstrum. Same monstra tutaj są. Co tu się dzieje w ogóle?
Dobra. Pułapki się zamykają nad człowiekiem. O, mamy tutaj gości. Padł.
Pack is full.
Kurde. Ciężko im zadać obrażenia. Co on tutaj miał? Mikstura many. Dobra. Pozbierane, uzupełnimy sobie zdróweczko. Dobra. Uuu. Pałka policyjna, mikstura zdrowia, dobra.
My inventory is full. My inventory is full.
Dobra, miksturka zdrowia łyknięta. A, muszę zejść tam na dół. Dobrze.
A trap.
Uuu, kurde, dobrze. Zaatakuje mnie? Zdechli. O, jest to miksturka zdrowia do wzięcia. Spoko. Zdechło. Tak dobrze żarło i zdechło. A, tu pułapki poukrywane. Dobra. A co ja tu muszę zrobić?
My inventory is full.
Koł wojenny. Schemat zbroi.
Quest complete.
O, wykonany quest complete. Świetnie. No dobra, skoro quest complete, to bardzo mnie to cieszy. Jeszcze to porozrabiam.
My inventory is full.
O, ocynkowany kaptur. A jaki mam? Płócienny. O. Dobra. Dobra, wybieramy się tu na potwory.
Asdor.
My inventory is full.
Zatruł mnie wachmistrz. Dobrze, wachmistrz jest zatruty. A są kolejne monstra. Nie trafiłeś z tej odległości, on ucieka przed tobą? No niemożliwe. Dawaj tutaj następnego. Dobra, choler zmiażdżony. Bękier. O, bestia była. Świetnie. Dobra. Gdzie mi tu idziesz? Wracaj się tam z powrotem, z zaskoczenia cię wezmę. Dobra. Ręczna bombarda.
My inventory is full.
O! O! Kolejne bestie. Ile ich tam wyskoczyło? Trochę ich tam było, nie powiem, żeby nie. Polowy wielki miecz. A powiedzmy, jakbym coś wyrzucił stąd. Szeroki miecz sprawności. A na przykład ten miecz, polowy wielki miecz. 78, 75. Wymagany poziom 9. Ja mam 7 dopiero. Da radę nim coś podziałać? Na razie to odłożę. Zobaczymy, jak tym mieczem będę się posługiwał. Skoro mówimy o awansie, to niech będzie awans. <laughs> Co by tu przykoksić? Robot leczący, mur. O co chodziło z tym murem? A powiedzmy, że zainwestuję w ten mur. Umiejętność posługiwania się pancerzem wzrosła. Tutaj jeden punkcik, powiedzmy, w zręczność. W siłę 1, 2, żywotność 1, no i w moc też zainwestuję. A niech będzie.
Na razie, jeśli chodzi o poziom sławy, to jestem ledwo znany. A, na poziomie 10 jestem. No, nieźle, nieźle. Uuu, widzę, że ten miecz całkiem przyzwoicie wygląda jeszcze dodatkowo do tego wszystkiego. Świeci. Znaczy, fu, pali się płomieniem. Czyżbym tu nie podszedł? Tu podejdę wobec tego, tu będę siał pogrom. Hej! Wchodzisz w wagon potworów. Łach, od razu dwa zginęły. Ale jeszcze jeden tu się ostał.
My inventory is full.
Czy one się respawnują, czy co? Nie, po prostu sobie są tutaj już. Dobra. Rybacka latarnia. Co to jest? Jakaś łódka tu przypłynęła, rany. Nie mam złych zamiarów, jestem tylko samotną duszą uwięzioną w zaświatach zdradzonej, utopiony przez swych kompanów. Krążę tu i wciąż na nowo przeżywam swój koniec, czekając na próżno, aż ktoś mnie pomści. Lecz ostatnie tchnienie wydałem już ponad 100 lat temu. Niemal tyle samo minęło od czasu, gdy moi mordercy poginęli w swojej kryjówce nad Zatoką Łupu. Przejdź przez ten portal i odszukaj ich herszta, kapitana Williego. Pokaż mu, że sprawiedliwość o nim nie zapomniała, ani mu nie wybaczyła. No pewnie, że bierzemy tego kłeściora.
You have received a quest.
A, przez ten portal mam przejść. Dobra, do Zatoki Łupu. Pyk. Przenosimy się do Zatoki Łupu. Złupimy paru chętnych. Aha, dobra, ale tu w Zatoce Łupu będziemy łupili w następnym odcinku. A na razie dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.